Stój, nie przewijaj, ten film nie ma wstępu, jedynie proszę cię o łapkę w górę, dzięki. Kapsułki z Antwerpu, jak widzisz, kosztują 2 zł, złoty 20, złoty 33, złoty 46. Co warto wiedzieć na tym etapie, to to, że podczas promocji można było kupować w grze za złoty 15, a później nawet gdzieś tam się udawało nawet za złoty 10 na markecie Steam wyrwać. Wiemy, że ostatnio jest dość gruba imba z nimi związana. Przykładowo, patrząc sobie na legendy, możemy chociażby dojść do wniosku, znaczy dojść do wniosku, po prostu przeczytać z wykresu, że za 2,40 ostatnio ta kapsułka chodziła. Za tyle ona się po prostu sprzedawała. Być może nawet za więcej, ale na wykresie mamy odnotowane 2,40. I z jednej strony można sobie patrzeć, że to jest duży sukces, bo niewątpliwie jest. Skoro tak na dobrą sprawę tą kapsułkę szło kupić pół roku temu, czy 7-8 miesięcy temu, za równowartość złoty 10, a teraz ją opylić za 2,40, masz ponad dwukrotność, masz ponad dwukrotność, człowieku, czego chcesz więcej. Więc wszystko jest tak na dobrą sprawę bardzo cacy, jeżeli chodzi o ten event. Miał oczywiście gorsze momenty, tak? Oczywiście były spadki, gdzie faktycznie ta cena spadała nawet do 90 groszy. Nie da się tego ukryć, ale patrząc czysto zero-jedynkowo, kupując za złoty 15 czy złoty 10, sprzedaj za 2,40 jest super. I to się też tyczy nie tylko legend. Na legendach mamy jednak największy ten wzrost, ale jeżeli sobie patrzymy na innych, chociażby na pretendentów, bo czemu by też nie, tym razem autografy, dla kontrastu również widzimy ten wzrost na złoty 55. Przypomnę, kupuję za złoty 10, złoty 15. Jeżeli byłeś takim hardcorem, że dokupywałeś kiedy to spadało na złoty na 0,87, kiedy mało kto dokupywał, masz naprawdę ładny profit, tak? Ale w dniu dzisiejszym, czyli w 15 stycznia 2023 roku, czyli możemy to sobie zobaczyć ponad pół roku po tak na dobrą sprawę promocji, ponad pół roku, po końcu tej to promocji, możemy kupić te kapsułki dalej za naprawdę niską cenę. Jak to zrobić? Otóż wchodzisz sobie na Buffa. W żaden sposób to nie jest reklama. Buff mnie zapłacił. Bardzo bym chciał, naprawdę, z pocałowaniem ręki przy takiego deala, aczkolwiek to się nie stało. Tak czy siak, co możemy tutaj zobaczyć, to mamy waluty w RMB, tak? Jak przeliczycie RMB na PLN, bardzo prosto wpiszesz sobie RMB PLN, tak jak to można tutaj zobaczyć. Cyk, działa, działa, klasyka. I teraz możemy sobie zobaczyć, że tutaj mamy akurat wszystkie kapsułki, możemy sobie ładnie wpisać wszystkie zobaczyć. Popatrzmy sobie chociażby na Challengersów, mój drogi widzu, tak? Ta sama kapsułka, dokładnie ta sama. Dokładnie identyko 1 do 1. Na markecie Steam buy order nawet na złoty 45, za złoty 35 spokojnie opylisz, ale myślę, że za złoty 40 nie będzie z tym żadnego problemu. Tymczasem co się dzieje na Buffie? Na Buffie RMB 1,65. Wpisujemy to sobie na przelicznik 1,65. Złotówka 7 groszy, czyli już możesz zobaczyć, że na tym jednym dealu wychodzisz około 28-30 groszy, nawet na plus, jeżeli tak na dobrą sprawę to dobrze opylisz, tak? Wiadomo, prowizję i tak dalej muszę dobrze przekalkulować. Wziąłem pierwszy lepszy przykład, ale zobacz, drogi widzu, że tutaj tych kapsułek masz 7. Z tych 7 możesz znaleźć taką kombinację, która ci będzie przynosiła jakiś profit, tak? I to jest na takim zagraniu na turbo, turbo short termie. Dosłownie, kupujesz tutaj, przychodzi ci trade, od razu opylasz, bo warto wiedzieć, że jeżeli kupisz sobie na Buffie, przychodzi ci trade i ten przedmiot od razu możesz wystawić na markecie, od razu możesz wykikować tego ziomka, który tutaj ma tego buy ordera. Od razu, po prostu, nie czekasz 7 dni, ani nic takiego, nawet sekundy nie czekasz. Od kiedy ci przejdzie, wystawiasz, sprzedajesz, do widzenia, hajsik masz na Steamie, tak? Także patrz na tę kombinację, patrz, co tutaj się dzieje z tej perspektywy, że po pierwsze, W obecnej chwili możesz w ten sposób sobie całkowicie fajnie tym cały czas manetkować, tak? Teraz jeżeli będziesz chciał przerzucić jakoś hajs na buffa, tam wiadomo już jest ten 7 days, tam już trzeba się jakoś z tym liczyć, tak? Aczkolwiek z drugiej strony, jeżeli masz hajs na buffie, tak jak przykładowo ja tutaj coś, cokolwiek, jakieś grosze posiadam, jest szansa, że po prostu w jakiś sposób sobie na tym fajnie ugrać, tak? I to jest pierwsza opcja, o której chciałem powiedzieć. Druga opcja to jest opcja, kiedy chcesz to jeszcze zainwestować. Zobacz sobie, tak na dobrą sprawę, że przeboleliśmy już cały ten moment, kiedy właśnie był ten niż. Przeboleliśmy cały ten moment, kiedy ten przedmiot stracił. Przeboleliśmy cały ten moment, kiedy wszyscy, którzy mieli te kapsułki, ze mną włącznie, mieli, po prostu trzymaliśmy to w ekwipunku i płakali się, patrzyliśmy na ten wykres, mówimy, kuźwa, co się dzieje? Dlaczego to znowu nie wypaliło? Dlaczego RMR 2.0? Przeboleliśmy ten okres i teraz w tym momencie jest moment, że już jesteś na dobrym etapie, na dobrym poziomie i możesz sobie jeszcze raz to po prostu wejść. I co warto drogi widzu powiedzieć, to po już bardzo, bardzo zmniejszonym supply'u, albowiem Antwerpu zdarzało się być setki tysięcy, naprawdę setki, po 200, po 300 tysięcy niektóre to właśnie kapsułki podchodziły obecnie, maksymalnie 80 tysięcy, 20 tysięcy, 36, 40 tysięcy. Można pokusić się o stwierdzenie, że poniekąd gratka. Przykładowo, patrząc sobie chociażby na kapsułkę, teraz Ci pokażę, mój drogi widzu, Challengersów, właśnie to zwykłe naklejki drużynowe, tak? 1,35 RMB. Wpisujemy w zmieniarkę 87 groszy. Mój drogi widzu, 87 groszy. Jeżeli sobie teraz znajdziemy tą samą właśnie to kapsułkę, to jest pretendentów, tak, to jest pretendentów. Możemy sobie zobaczyć, że najniższe piki tej były po 86, 70 groszy. 70 groszy. Ty możesz kupić za 87 groszy pół roku później, po tym całym momencie, kiedy to szło tak na dobrą sprawę w dół, kiedy to wszystko było w niżu i tak dalej. Warto już powiedzieć, że mamy promocję na Rio. Jeżeli się skończy promocja na Rio, dużo znaków na niebie i na ziemi wskazuje na to, że te przedmioty mogą polecieć w górę. Te przedmioty to znaczy kapsułki ze Sztokholmu, z Antwerpu mogą polecieć jeszcze bardziej. Za niedługo zbliża się okres jak na przykład luty, marzec, kwiecień. To są momenty, gdzie też pewne rzeczy lubią sobie polecieć do góry. Tak to już po prostu jest. Także myślę, że łącząc to wszystko w całość, pokazałem Ci w tym odcinku kilka ciekawych opcji, jak można tam dość ciekawie sobie w pewien sposób zarobić, slash coś tam jeszcze poskubać na takim małym skalpie, albo po prostu przygotować na fajny long term, czy slash short term, po prostu zakupić te kapsułki taniej. Strzała, miłej niedzielki życzę.